Wy idźcie tutaj i teraz was wezmę
سأذهب.
Czekamy na rozkazy.
tutaj. Okej, no oni przeszli sobie po zbrojnych od tak. Dobra, jeszcze tak troszkę ich zrobimy, chociaż wydaje mi się, że już są poobijani, to to nie wystarczy.
O czym
Dobra, więc tak, was wezmę.
ما الذي تريده؟
Co zamierzasz uczynić?
Dobra, rycerze, jedźcie tutaj i teraz wy.
Odległość.
أنا في خدمتك. على الفور.
Dobra, idźcie tutaj.
سمعا وطاعة.
No tutaj rycerze... Okej, chciałem powiedzieć, że tutaj rycerze już im nie dadzą się zestakować, bo myślałem, że pokonają tych na początku, zanim tamci z tyłu jeszcze przyjdą.
مهمة؟
Mimo tego, że byli poobijani, wycięli i tak jeszcze wszystkich rycerzy. Ta jednostka będzie naprawdę O P. Ta jednostka będzie zbyt mocna.
ما نعم نعم سيدي.
Jak oni biją obszarowo, nawet takich dwóch może tak naprawdę trzech zbrojnych wykosić.
ما الذي تريده؟ أنا في خدمتك.
Bo ten zrobi raz za pół H P, drugi dobije i mamy po trzech zbrojnych.